10 września obchody rocznicy nadania praw miejskich rozpoczęły się mszą świętą w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, celebrowaną przez księdza prałata Józefa Flisa. Następnie o 11 wszyscy goście zebrali się w sali widowiskowej Biłgorajskiego Centrum Kultury. Hymn państwowy rozpoczął 30. nadzwyczajną sesję Rady Miasta. Stefan Schmidt odczytał akt lokacyjny miasta.
Oznajmiamy obecnym naszym listem, komu dowiedzieć należy teraz i w przyszłości ten akt oglądający, iżby rekomendowali nam liczne doradcy nasi wierne służby szlachetnie urodzonego Adama Gorajskiego, które nami Rzeczypospolitej Królestwa naszego oddawał i oddaje. Chcąc zatem nagrodzić tego rodzaju służby, a zarazem okazać naszą wdzięczność i szczególną łaskę, pozwalamy mocą niniejszego listu naszego na nowym korzeniu wybudować i założyć miasto noszące nazwę Biłgoraj.
Następnie zebrani obejrzeli film o Biłgoraju przygotowany przez redakcję Biłgorajskiej Telewizji Kablowej. Zaraz po nim sesję otworzył i powitał zebranych gości Zygmunt Dechnik, przewodniczący Rady Miasta.
Aby wiedzieć, dokąd zmierzać, trzeba wiedzieć, skąd się wyszło. Jestem przekonany, że ten warunek spełniliśmy po prezentacji aktu lokacyjnego w wykonaniu pana Stefana Schmidta, za co bardzo serdecznie dziękuję, oraz po prezentacji filmu przygotowanego przez Biłgorajską Telewizję Kablową. 10 września 1578 rok, środa. Jeszcze jako ciekawostkę podam, że w ciągu 430 lat dzisiejsza środa, 10 września, jest czwartą. W dniu tym we Lwowie król Stefan Batory podpisał akt lokacyjny nadający prawo miejskie miastu Biłgoraj.
Do Biłgoraja z okazji rocznicy tego wydarzenia przyjechali m.in. Tomasz Półgrabski, podsekretarz stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki, poseł Janusz Palikot, Genowefa Tokarska, wojewoda lubelski, Krzysztof Grabczuk, marszałek województwa lubelskiego czy Andreas Rapp, burmistrz Crailsheim i wielu innych ważnych gości reprezentujących środowiska naukowe, artystyczne, przedstawiciele władz samorządowych czy przedsiębiorcy. Gości na sesji witał również gospodarz miasta Janusz Rosłan, a o samym mieście, jego dziejach i ważnych punktach na mapie historii zebranym opowiedział w swoim wystąpieniu profesor Stanisław Grabias.
W wiek XX wchodził Biłgoraj z takim oto układem demograficznym. Połowa z prawie 9 tysięcy mieszkańców Stanowiła polska ludność katolicka, 42% Żydzi, 8 przedstawiciele wyznania prawosławnego. Warto przypomnieć, że rozbiory to czas kiełkowania świadomości narodowej zarówno wśród mieszkańców Biłgoraja, jak i mieszkańców puszczańskich osad.
Kolejny ważny moment sesji to wręczenie insygniów i sztandaru miasta. Sesja była też okazją do wręczenia tytułów Honorowy Obywatel Miasta i Zasłużony dla Miasta. Tytuł Honorowego Obywatela w tym roku po ośmioletniej przerwie Rada przyznała profesorowi Stanisławowi Grabiasowi, profesorowi Marianowi Harasimiukowi, profesorowi Jerzemu Markiewiczowi, Januszowi Palikotowi, Andreasowi Raab i Samuelowi Acmonowi Wircer.
Bo ja widzę w tym uznanie znaczy Biłgorajczyków i oczywiście Rady Biłgorajskiej, że Żydzi są częścią tego miasta, że Żydzi budowali to miasto razem, że Żydzi tutaj żyli i kulturę budowali, i przemysł i tak dalej. I że nadeszedł czas, żebyśmy znowu wznowili, chociaż nie przyjeżdżając, nie wracając się, ale wracając się do korzeni, bym powiedział, wspomnień naszych, do korzeni naszych pradziadków i dziadków, bo ja nie mogę sobie wyobrazić, że moje nowe korzenie w Izraelu mogliby być te, jeżeli by nie miał tych korzeni wyrosłych tutaj w Biłgoraju jako dziecko.
Za zaproszenie i wyróżnienie dziękował zebranym Andreas Raab. Chciałbym w imieniu mojej żony i w imieniu Manfreda Zalingera i swoim własnym podziękować za miłe zaproszenie i niezwykle przyjazne powitanie nas tu w Biłgoraju. To tak piękne, to tak bardzo cieszy. Z radością przyjeżdżamy do Biłgoraja, do naszych przyjaciół. Posła Janusza Palikota, najbarwniejszą postać sceny politycznej kraju, zapytaliśmy, jakie barwy zawdzięcza Biłgorajowi.
Zieleń, głównie zieleń, czyli takie ekologiczne przesłanie, choć to być może w mojej działalności politycznej nie jest najmocniejszy akcent, ale z drugiej strony coś, co się mieści być może w kolorze pomarańczowym, bo wiąże się z poczuciem z jednej strony wolności, której kibicowaliśmy na Ukrainie, a w swoim czasie też w Polsce, a z drugiej strony właśnie walki z wszystkimi krępującymi naszą wolność i przedsiębiorczość przepisami, czym zajmuję się w Komisji Przyjaznego Państwa.
Rada Miasta przyznała także 14 osobom i 3 firmom tytuł Zasłużony dla miasta Biłgoraj. W tym tytuły te przyznano pośmiertnie Marii Siniarskiej-Kwiecień, Janowi Kowalskiemu i Czesławowi Nizio. Wśród wyróżnionych znaleźli się kombatanci, artyści, działacze sportowi, samorządowcy czy przedsiębiorcy wspierający inicjatywy mieszkańców. Wśród nich był także Tadeusz Kuźmiński.
To odznaczenie akurat, tak jak mówił przewodniczący, jest przyznawane po raz pierwszy.
Ja myślę, że nie ostatni, bo wielu jest ludzi, którzy swoją pracą codzienną zasługują na to. Lista wydaje mi się, że jest długa i wydaje się, że taka uroczystość czeka nas w najbliższym czasie.
Tytuły zasłużonych dla miasta Biłgoraj w tym roku Rada przyznawała po raz pierwszy. Na uroczystej 30. sesji padały słowa podziękowania, uznania dla miasta Biłgoraj i jego mieszkańców.
No nie spodziewałem się, że aż tyle pięknych słów padnie pod adresem naszego miasta i jego mieszkańców. Cieszę się z tego bardzo, cieszę się, że goście przyjęli zaproszenie. Cieszę się, że mogłem wręczyć honorowe obywatelstwa i tytuły zasłużony dla Biłgoraja, gdyż wcześniejsza uchwała uniemożliwiała wręczenie tego typu tytułów honorowych. No, po zmianie uchwały się to udało, także mamy ogromną satysfakcję z tego powodu. No, nie wszystkich udało nam się wyróżnić. Myślę, że przy kolejnej okazji wyróżnimy kolejne osoby, bo jest tych osób, które naprawdę zasługują na to, żeby ich wyróżnić jeszcze dużo, dużo, dużo i były nawet dzisiaj obecne.
A autorką tego niespodziewanego pocałunku, który spadł na policzek burmistrza, była Helena Prochowska, wyróżniona tytułem zasłużony dla miasta Biłgoraj. I podczas środowej sesji nie był to jedyny przejaw sympatii.
Właśnie w tym okresie ostatnim Biłgoraj się rewelacyjnie rozwinął. No i to jest pewnego rodzaju pretekst, no bo 430 to nie jest taka okrągła liczba jak 500 na przykład, czy coś takiego, ale wystarczająco dobry pretekst, żeby zaprezentować osiągnięcia Biłgoraja, no jeszcze czym pochwalić, no i jeszcze przedstawić perspektywy na przyszłość, hala sportowa i tak dalej. Także nowoczesne zarządzanie miastem i dbanie o przyszłość wymaga również dobrej promocji.
Dzisiaj po prezentacji miasta, po przygotowanym filmie byłem bardzo, bardzo tak pozytywnie nastawiony. Zaskoczyło mnie bogactwo miasta, przemysłu tutaj, wiele ciekawych inwestycji. Naprawdę to jest miejsce warte polecenia i godne uwagi.
Takie słowa na pewno chcieli usłyszeć od zaproszonych gości organizatorzy. Obok przypomnienia historii, upamiętnienia daty 10 września 1578 roku stawiali sobie także za cel prezentację Biłgoraja.
Chcieliśmy w jakiś sposób zapromować miasto, podziękować tym, którzy w rozwój miasta włożyli najwięcej wysiłku, swojej wiedzy i umiejętności. Wydaje mi się, że to się udało. Zaprosiliśmy sporo gości z nadzieją na to, że te życzenia, które nam składali pod naszym, a zwłaszcza mieszkańców adresem, zechcą wesprzeć swoimi czynami, będą nam pomagać w rozwiązywaniu problemów mieszkańców teraz i później.
Szkoda tylko, że samych mieszkańców zabrakło na sali widowiskowej Biłgorajskiego Centrum Kultury, dla których między innymi te słowa podziękowania i uznania ze sceny padały. Na retransmisję 30. uroczystej sesji Rady Miasta zapraszamy po sobotniej rozmowie tygodnia.